Cześć, to Marek. Zazwyczaj albo coś reklamujemy, albo prosimy o suby i lajki. Dziś trochę inaczej. Jeden z naszych widzów ma problem. Jego siostra potrzebuje operacji kręgosłupa z uwagi na idiopatyczną skoliozę trzeciego stopnia. Choroba szybko postępuje, więc potrzebna operacja. Szczegóły macie w linku do zbiórki na siepomaga.pl. Link w opisie i przypiętym komentarzu. Nie trzeba dużo. Możemy pomóc widzowi, ciułając złotówkę do złotówki. Pomóżmy i uciułajmy jak Mareczek. Drodzy zebrani, zebrane i inne. Co? Inkluzywność. A tak, z radością ogłaszam, że zgłosiliśmy naszą kandydaturę do organizacji Mistrzostw Europy Kobiet w 2029 roku. Turniej takiej rangi byłby kolejnym milowym krokiem w rozwoju kobiecej piłki w naszym kraju. Hip hip hura! W przyszłym roku będziemy gospodarzem piłkarskich Mistrzostw Europy Kobiet U19. A w następnym Mistrzostwa Świata Kobiet U20. Czyż to nie wspaniałe? To wspaniale, panie prezesie. No przecież wiem, jest wielka szansa, wręcz ogromna, że ktoś wreszcie to obejrzy. Brawo! Musicie wiedzieć, kobieca piłka nożna stanowi kluczowy element naszej strategii. Jakiej strategii? Jakiej strategii? Tak, jak się ta strategia nazywa? Z kuchni na stadion. O puchar soku Lift. Co? Brzoskwiniowo-jabłkowy. Z kuchni na stadion? No a dokąd? Drodzy zebrani, nasza strategia jest właściwie bezbłędna. Do każdego biletu, jaki rozdamy na wszystkie mistrzostwa, dokładamy pronto do mebli i gąbki kuchenne. No, będzie pięknie. Widzimy główny problem, z jakim mierzy się kobieca piłka nożna. Staramy się go zwalczyć. Zachęcamy ludzi do oglądania. Marketing, spreading, petting. Brawo! Zwiększamy zainteresowanie, by na stadionach było więcej kibiców różnej maści. Różnej maści? No, proszę spojrzeć. Mecz Stomilianka Olsztyn, czwórka Radom. Psy stanowią prawie 13% obecnej widowni. Co? Oj, waha, co ty gadasz? Przecież to może być czyjeś psiecko. Walczymy o każdego kibica. Czy ma dwie łapy, czy cztery łapy. Dokładnie. Nieważne, czy ten kibic umrze, czy zdechnie. Brawo. Jak poszło? Jak zawsze, panie prezesie. Kolejny triumf? Ta. Marek? Panie prezesie, jest sprawa. No, mam babiarza. To idź do lekarza. Nie, babiarza. Co, mąż baby? Nie, Przemysław Babiarz. Komunizm? Czeka przed biurem. Przytrzymaj go jak wojewódzki swój profesjonalizm. Zaraz przyjedziemy. Panie Przemysławie, pan sobie siądzie.
A dziękuję.
Coś podać? Wodę, kolkę? Nowy etat?
Hmm?
Słyszałam, że poszedł pan na całość i urosły panu jądra.
Jądra?
Jądra, takie coś, co brakuje w większości dziennikarzom.
Ja tylko opisałem, co widzę.
Ja też.
13 minut i 46 sekund później.
No i on do mnie mówi, tak się bawi Warszawka, zapluty plepsie.
Oj, oj.
A ja mu na to, panie Filipie, ale to niebezpieczne i nielegalne.
Aha.
A on mi odpowiada, my z telewizji to możemy wszystko, ciemny lud i tak to kupi.
No widzisz, Marku, tak niektórzy mają.
Twój Fifi, tak mi powiedział na koniec. Już, już jesteśmy, co jest grane?
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie Babiarz. Co tam?
Bywało lepiej.
TVP nie umie w prawdę? Nowe, nie znałem. Co się stało?
No zawiesili mnie.
Zabrakło trochę refleksji.
To znaczy...
Bo tak na grubo poszedłeś. Komunizm, komunizm.
No a jak?
Roztropniej. Na przykład powołując się na źródła, czyli samego Johna Lemmona. Jest to wizja komunizmu, choć sam autor nie był komunistą. No i byłoby po sprawie. Wow, pan prezes to jednak umie w racjonalność.
No bez przesady. Komentator jest od komentowania. Sama ceremonia nie była zbyt łatwa do skomentowania.
Trochę Francuzi poszli po bandzie. Za mało Francji w samej Francji. Francja to już przeszłość. Francji to nie ma. A gdzie był Asterix i Obelix? A gdzie Żandarm i Louis de Funès? A gdzie bajki? Madeline? Gdzie sportowcy? Gdzie kolarze? Gdzie Ratatouille? Szczurek? Szczury też były.
To są wesołe szczurki, dzieciom przyjazne szczurki. Tańczą, śpiewają, robią ram, pam, pam, pam. To są wesołe szczurki, co wyskoczyły z dziurki. Biegają, gryzą.
Miejsca wipowskie. Była baba z brodą. My mamy swoją.
Ja się golę, a ty nie, borsuku.
Baba nie wie.
Niestety wiem, pokazywał.
Kiedy?
Kiedyś wyskoczył z biura i zaczął mi tu wymachiwać.
Tak mogło być, nie pamiętam.
Obecnie społeczeństwo jest bardzo tkliwe.
Delikatne jak płatek śniegu. Prezes ostro całej generacji. Wszyscy mocno delikatni. W czym, panie Przemysławie, możemy panu pomóc?
Znają panowie moją sytuację.
Cała Polska huczy.
Ja kocham komentować, komentuję od ponad 30 lat.
Babiarz legenda.
I tak słyszałem, że podobno panowie dużo mogą.
Podobno. Mogą.
No i że mogą pomóc.
Może.
Może mogą się panowie za mną wstawić u kierownictwa TVP Sport. Tym bardziej, że panowie się znają.
Znają, nie znają. Różnie bywało. Można spróbować. A co ja mam z tego?
Dozgonna wdzięczność.
A ile to kosztuje?
Będę zawsze dobrze mówił o prezesie i związku.
Lepiej. Zawsze na propsie. Waha, lecą do kwiatka? Mamy chwilkę. Jadą! Tak, tak. Wykupmy prawo do curlingu. No i co z tego, że jest lato? Oni tak ładnie zamiatają. Kwiatek! Zadzwonię później. Dzień dobry. Nie dla ciebie. Kwiatek, poznajesz pana?
Dzień dobry, panie prezesie.
Babiarz. Bez przesady. Normalny obywatel. Kwiatek, co tam się wydarzyło? No co, no poszedł niefortunny komentarz.
Presja społeczna, trzeba było zareagować. Co ty pierdzielisz? Chyba trochę nieadekwatnie. Wydaliśmy oświadczenie, poszło wczoraj w wiadomościach. Jakie? Takie ogólne, wzajemne zrozumienie, tolerancja, pojednanie. To nie tylko podstawowe idee olimpijskie, ale także fundament standardów, którymi kieruje się nowa telewizja polska. O, nie ma zgody na ich łamanie. Co? <laughs> W TVP? Zmiany, zmiany, zmiany. Ale pan Babiarz to samo mówił choćby w trakcie igrzysk w Pekinie w 2008 roku.
Dokładnie.
Wtedy to hashtag nikogo. A dziś? Dziś się świat zmienił. Przyszło z góry, trzeba było działać. Przyszło z góry? Z samej. Od Rudego? Nie bezpośrednio, ale... Ale? Ale z otoczenia. Ale pan jest teraz prezes. Przecież możesz rzucić weto do decyzji. Nie mogę. Możesz się wstawić. No nie bardzo mogę. Możesz przywrócić i niech przynajmniej studio poprowadzi. Nie mogę.
Samo pływanie?
Nie mogę. Kwiatek, co ty właściwie możesz zrobić? Co? Co ty właściwie tu robisz? Figuruję. <laughs> No co? Od piątkowej ceremonii otwarcia igrzysk minęło kilkanaście godzin. W tym czasie padło bla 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 bla. Bardzo cenię i szanuję Przemysława Babiarza, bla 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 bla. Przekonywała kierownictwo TVP, bla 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 bla, że Przemek nie zostanie zwolniony z TVP Sport, bla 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 PS, bla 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 bla.